Odsłaniamy internet lasu, drzewa nie tylko stoją, one dosłownie dzielą się sekretami pod ziemią. To bardziej szalone niż myślicie. Wyobraźcie sobie stary, głęboki las. Myślicie, że jest cicho, ale pod waszymi stopami toczy się cała rozmowa. Drzewa łączą swoje korzenie z podziemnymi grzybami, tworząc sieć, którą naukowcy nazywają Wood Wide Web, czyli leśną siecią. Dzięki tej sieci drzewa ostrzegają się nawzajem przed zagrożeniami, takimi jak szkodniki czy susza, wysyłając chemiczne wiadomości. Niektóre nawet dzielą się jedzeniem i pomagają rosnąć młodszym drzewom. Kanadyjska naukowiec Suzanne Simard odkryła drzewa mateczne, które wspierają całą leśną społeczność. Wędrując po lesie, jesteście otoczeni żywą siecią, drzewami, które pamiętają, pomagają i komunikują się. Więc następnym razem, gdy będziecie spacerować po Puszczy Kampinoskiej, Lesie Bielańskim albo po prostu w Łazienkach Królewskich w Warszawie, pamiętajcie, las mówi. Czy słuchacie?